Starałem się znaleźć, to jest, co o nim sądzili. Więc powszechnie był znienawidzony, bo był bogaty, był inteligentny, miał własne zdanie, no i dorobił się dużego majątku. Więc to, to Polacy. Jeśli chodzi o ludzi z Zachodu, to też go nienawidzili. Natomiast nikt nie był, nie mógł sobie pozwolić na uwagę typu, że Przebendowski jest głupi. To się, to na, najwięksi nawet wrogowie doceniali jego niesamowitą inteligencję, wiedzę, spryt i doświadczenie. I kiedy byłem w Paryżu i czytałem doniesienia, doniesienia jednego z dyplomatów francuskich, Wiktora de Besenvala z dworu polskiego, on użył takiego sformułowania, się tutaj nie będę popisywał francuz, francuszczyzną, ale ja powiem po polsku w tłumaczeniu, że głowa tego człowieka jest cenniejsza niż jego serce. To już chyba to bardzo dobrze, i znaczy dobrze, jednoznacznie świadczy, co najbardziej ceniono w, co najbardziej ceniono w Przebendowskim. Natomiast problem, oprócz źródeł, ale jeżeli już się przebrnęło przez źródła, no to problemem był, było nastawienie ludzi. Przebendowski miał bardzo złą legendę. Nie dość, że rzadko o nim pisano, ale jak już pisano, to źle. Pamiętam kiedyś wymianę zdań z taką pewną panią, mniejsza nazwisko, która twierdziła, że Przebendowski to w ogóle doprowadził do ruiny finansowej swój resort. Tak zastanawiałem, jaki resort? Jakiej ruiny finansowej? No skarbu. Jak można doprowadzić do, do ruiny finansowej skarbu, który w ogóle nie ma pieniędzy? Do ruiny finansowej można doprowadzić coś, gdzie są pieniądze, a tam, gdzie nie ma pieniędzy, to już nie można doprowadzić do ruiny, bo on już jest w ruinie. I teraz pytanie, czy z tej ruiny da się wyjść, czy w tej ruinie da się zostać. Mniejsza z tym, jak się skończył ten spór, natomiast on pokazywał, że o, oczywiście większość ludzi nie miała zielonego pojęcia, oprócz naturalnie mieszkańców Ostrowa, czy ludzi rzeczywiście głęboko siedzących w, w tym temacie. Większość ludzi, większość historyków nie miała zielonego pojęcia o tym, że Przebendowski był związany z Ostrowem. To, co do tego to w ogóle nie było wątpliwości. Ja myślę, że ta wiedza może już jest teraz y, większa, ale tak jeszcze powiedzmy kilkanaście lat temu Przebendowski był znany jako ten, który w czasach saskich, aha, no czasy saskie, no to ciemny okres w dziejach Rzeczypospolitej, no jak ciemny okres, no to minister to może nie był ciemny, ale też musiał działać tak, jak działał, więc nic dobrego z tego nie, nie wyszło. Na Ostrów to już w ogóle się tym nikt, nikt nie zajmował. No i to było największym problemem. I później czytało się i pamiętam, że jeden z moich profesorów, Józef Andrzej Gierowski właśnie, zwrócił uwagę na to, że coś w tym, coś w tym obrazie Przebendowskiego nie gra, że trzeba tutaj coś zmienić. Wskazywał mi oczywiście na to, abym przede wszystkim dogłębnie wgryzł się w korespondencję Przebendowskiego, ale ja również zwracałem uwagę na to, że istnieją bardzo ciekawe artykuły, bardzo ciekawe materiały dotyczące Ostrowa. No i chyba w tym samym roku po doktoracie napisałem taki artykuł, który ukazał się w studiach, Boże, w w zeszytach naukowych Uniwersytetu Jagiellonskiego w pracach historycznych, nie, w dwa tysiące drugim roku, gospodarcze aspekty powtórnej lokacji Ostrowa przez Przebendowskiego. No, ja nie, nie, nie będę chyba tutaj odkrywał Ameryki, jeśli powiem, że w Krakowie niewiele osób, znaczy oprócz mnie to chyba nikogo to nie zainteresowało, ale ja nie miałem w ogóle o to pretensji, ponieważ Kraków, jak ja zawsze mówię, jest to miasto, w którym każdy wie lepiej. W związku z czym rozeszło się, rozeszło się to bez echa. Zresztą i na, nakład tego, tego czasopisma i zawarty tam artykuł no, nie był wielki. Ale nigdy już nie, nigdy nie przypuszczałem, że jeszcze raz zostanę wezwany przez dwóch szanownych dyrektorów siedzących obok mnie do tablicy, abym jeszcze raz cokolwiek napisał o, o yy, Przebendowskim, przynajmniej w kontekście Ostrowa. Wiedziałem natomiast, że należy udostępnić yy, szerszemu gronu czytelników listy Przebendowskiego. No właśnie z tego powodu, że to są listy wyjątkowe. To oczywiście Państwo być może nie zechcą mi wierzyć, ale proszę mi uwierzyć, że jeżeli miałoby się materiał porównawczy, jeżeli by się czytało listy, które pisali inni ministrowie, to naprawdę to są listy o czymś. I człowiek, czytając te listy, no chociażby przez to, że yy, używa on takich bardzo interesujących zwrotów, typu jak sobie na tym sejmie pościelemy, tak, tak się wyśpimy. A ja tam na przykład on pamiętam, że troszkę zmienił kolejność w jednym przysłowie i jak zamiast będzie i wilk syty i owca cała, no to zmienił i wilk będzie cały i owca syta. Dowiedziałem się, że w osiemnastym wieku posługiwano się pojęciem na pieniądze, takim no, kiedyś ze slangu młodzieżowego, obecnie już chyba też troszkę wypartego, ale forsa. On powiedział, że dużo forsy trzeba w skarbie, żeby w ogóle robić jakieś inwestycje w kraju. Także to są listy okraszone no, dowcipnymi stwierdzeniami. Mniejsza z tym, czy używał tego celowo, czy, czy była to fantazja sekretarza, bo tego nigdy nie dojdziemy, a to, że Przebendowski miał kilku nawet sekretarzy, to widać chociażby po charakterze pisma tych listów. Ale jeśli wgryziemy się w treść tych listów, to będziemy mieli obraz człowieka, który po pierwsze ma, tak jak już powiedziałem, ogromną wiedzę dotyczącą skarbu. Ogromną wiedzę dotyczącą finansów publicznych, jak na te czasy, ale był to również człowiek, który myślał, może nie myślał i miał perspektywiczny ogląd na, na polską historię. Wiedział, że taka sytuacja, jaka wtedy istnieje na początku osiemnastego wieku, jest sytuacją, w której Rzeczpospolita nie przetrwa długo. Nigdy nie krył się ze swoimi sympatiami i antypatiami politycznymi. Był człowiekiem, który wywodził się z pogranicza polsko-pruskiego, stąd też na przykład w jego listach bardzo rzadko można spotkać jakieś zdecydowanie negatywne sądy o władcy Brandenburgii Prus, a od tysiąc siedemset pierwszego roku o królu pruskim, a za to nienawidził Rosjan. I on to użył tego Chyba jednego z jako pierwszych, znaczy już w siedemnastym wieku, ale on chyba dobitnie powiedział, że Rosjanie to jest taki naród, który jak już coś weźmie, to tego nigdy nie oddaje albo bardzo rzadko to robi. A w ogóle to nie ma zamiaru oddawać, w związku z tym nie wolno dopuszczać do tego, aby Rosjanie mogli cokolwiek przejąć. Był zresztą wobec nich bardzo sceptyczny. Natomiast niewątpliwie, niewątpliwie był, można powiedzieć, człowiekiem, który, gdybyśmy dzisiaj zapytali, czy to był Polak, ja bym odpowiedział, że nie. Bo był to człowiek z takiego pogranicza polsko-pruskiego, który chyba do końca życia nie przesiąkł tymi bardzo tradycyjnymi ideami sarmatyzmu polskiego. Nie chcę powiedzieć, że on nimi gardził, bo o tym przynajmniej w tych listach, które ja czytałem, nie, nie było żadnej wzmianki, ale niewątpliwie on się bardzo dobrze czuł w tym takim kulturalnym kręgu niemieckim. Dotyczyło to zarówno Brandenburgii, Prus, dotyczyło to także Saksonii. No, nic dziwnego, on był skoligacony w pewnym stopniu z pomorską rolą, pomorską rodziną Flemingów. Był człowiekiem, który przez pewien czas znajdował się bardzo blisko Augusta drugiego, ale ja nigdy nie, nie, nawet pisałem kiedyś taki artykuł, w którym powątpiewałem w to, że był on jego faworytem. Niewątpliwie był człowiekiem, który nie miał żadnego problemu z komunikowaniem się z królem. Oni się komunikowali po niemiecku, także nie było to dla nich żadnym, żadnym problemem. Znali się jeszcze sprzed okresu, kiedy August był królem Polski, ponieważ Przebendowski przed tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku prawdopodobnie, to jest też moje przypuszczenie, pojawił się na targach lipskich i tam zbijał wielki majątek. A więc no, realizował ten typ, ten ideał człowieka, który jest bardzo dobrym gospodarzem. To widać było w skali makro, czyli w skali skarbu koronnego, ponieważ ja dosyć wysoko oceniłem y, działalność Przebendowskiego jako podskarbiego, bo to nie jest sztuka dobrze, dobrze zarządzać skarbem, jeśli, jeśli się ma pieniądze. Sztuka jest dobrze za-, zarządzać skarbem, jeśli się nie ma pieniędzy. Y, I myślę, że on sobie z tego zdawał sprawę i z tym problemem sobie poradził. Ale to, że był dobrym gospodarzem, widać, tak jak ja już pisałem, w skali mikro, czyli widać w Ostrowie Wielkopolskim, bo tak mi się wydaje, nie wiem, czy tutaj zgromadzeni mieszkańcy się ze mną zgodzą. Nie wiadomo, jakie by były losy miasta, gdyby nie decyzja pewnego człowieka w tysiąc siedemset czternastym roku. Być może nie mówilibyśmy, że jesteśmy w sali obrad ratusza, a więc, znaczy w ratuszu, w muzeum w ratuszu, a więc w mieście. Być może no, dopiero trzeba by było poczekać na to, aby Ostrów został miastem. Znaczy oczywiście, bo jeżeli spojrzymy na całą, yy, cały, cały teren Rzeczpospolitej, to tego typu przykładów było dużo. A Ostrów, można powiedzieć, miał niesamowite szczęście. No i tak jak z panem Dyrektorem rozmawialiśmy, może dożyjemy, że gdzieś tutaj stanie pomnik Jana Jerzego Przebendowskiego. Nie będziemy oglądali tylko jego obrazu, zresztą też mm, bardzo, bardzo pięknego, chyba jedynej, chociaż tutaj powinien być ten, ten chyba order Orła Białego lepiej ukazany, bo jest troszkę przysłonięty. Aha, no nie, no to ja wiem, że jest kopia, bo z łazienek <laughs> nie, nie pozwolili. Aczkolwiek bo order Orła Białego powinien być troszkę wyraźniejszy i nie, nie powinien być, nie, nie powinien być przysłonięty, ale w każdym razie no chyba warto by było, aby ten wizerunek nie tylko kojarzył się z pędzlem, ale dobrze by było, żeby się, ja mogę to powiedzieć, bo ja jestem tutaj gościem, ja wyjadę i władze mi tam no, mogą niewiele zrobić. W każdym bądź razie myślę, że wypadałoby, aby uwiecznić Przebendowskiego nie tylko pędzlem, ale też i dłutem, bo, bo rzeczywiście on, on zasłużył. Ja to mogę powiedzieć o tyle, że z Ostrowem oprócz yy, mojej twórczości, tak zwanej twórczości pisarskiej, ja nie jestem związany emocjonalnie, więc można powiedzieć, nikt mi nie może zarzucić, że jestem jakoś zaangażowany emocjonalnie czy politycznie. Jestem człowiekiem z zewnątrz, z dystans wobec tego, co się tutaj dzieje. Ale biorąc pod uwagę fakt, ja na przykład pochodzę z południowo-wschodniej Polski, z Przemyśla konkretnie. Przemyśl na, na, nie, nie był miastem prywatnym, więc miał to, to szczęście, był miastem królewskim, ale gdybyś tam na przykład, porównywalnym, jeśli chodzi o wielkość, jeżeli tam byś miał szukać kogoś takiego jak Przebendowski, to tam nie było. I w najbliższym, na przykład na terenie województwa ruskiego, ziemi przemyskiej, ziemi sanockiej, czy nawet województwa sandomierskiego, no rzeczywiście nie było kogoś takiego, kogo moglibyśmy nazwać w pełnym tego słowa znaczeniu dobrodziejem miasta. A Ostrów miał, y, Ostrów miał do tego szczęście i trzeba powiedzieć, że y, można podziwiać tego człowieka za to, że był on w stanie podzielić swój czas, y, biorąc pod uwagę jego poważny, y, po, poważne zaawansowanie wiekowe, y, duże zaawansowanie wiekowe, czyli kilkadziesiąt lat już miał wtedy, że był w stanie <clears throat> podzielić swój czas pomiędzy obowiązki publiczne a obowiązki właściciela miasta.